W dzisiejszym odcinku Koło Fortuny zadecyduje o tym, jakich streamerów będziemy udawać w prawdziwym życiu. Koło ma 6 różnych kolorów i do każdego z nich został przyporządkowany streamer, ale uwaga, jest niespodzianka. Jeden z nich nie do końca jest streamerem, ale jest na tyle wiralowy, zabawny i w ogóle że dodaliśmy go do tego koła. Pora wylosować pierwszego streamera, będzie to streamer dla mnie. Kręcimy i mamy kolor pomarańczowy, czyli...
Mr. Grzybol.
O, Mr. Grzybol, taki NPC z TikToka, kojarzycie, wiecie. Dzięki za róże! Dzięki za róże!
Różowy.
JellyFruit.
Ale to pasuje nawet kolorem, co nie? Ja pierdzielę.
Ładny zakręcił. O, multi. Multi G. No, multi fajny.
Ej, mało
Zobaczmy.
Zielony.
O, to niespodzianka. Kojarzysz takiego pana jak prezes z lasu?
Człowieku, człowieku, oczywiście, że tak.
To właśnie nim.
Kojarzysz.
Teraz będziemy jeszcze losować dla Grzesia, który dołączy do nas później. Także zobaczmy, kogo będzie musiał udawać. No to Grzesiu będzie iShowSpeedem. Także co?
Generalnie transformacja, także my ogarniamy nowy outfit i lecimy na miasto. W trakcie odcinka każdy z uczestników będzie miał do wykonania 5 zadań za 1 punkt. Będzie miał na to 15 minut, a osoba z najmniejszą ilością punktów będzie musiała wykonać karę.
Czas na charakteryzację na Jelly Frucika. Dziewczyny będą mnie malować. No. Dziewczyny teraz mi robią makijaż. <laughs> Będę seksowna. Podobam ci się? Skolim? Wyjdę, wyjdę. No zaśpiewaj to ze mną. <laughs> JellyFruit z akcentem. <laughs> Frajerko! Frajerko!
Patrzcie, tutaj spóźniony trochę, nie, ale jest koszuleczka, tak? Jest Cristiano. Kogo będziesz udawał, kolego?
Kurwa, spina! Kurwa, ja nie wiem, jak się ściga.
<laughs> Jak?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, zio, nie wiem, nie wiem.
Dobra, zaraz wróci prawdziwy, wiesz, Mr. Grzybo, nie? Daj sekundę. Daj donata, to założę buta! Daj donata, to założę buta! Hej, JellyFruit, daj donata, to założę buta! Daj donata, to założę buta! Dzięki za telefon,
Ty frajerko! Oddaj mój telefon! Frajerko! Oddaj mój telefon, frajerko! Nie będę... Puh! Ohydna ręka, śmierdzisz!
Dzięki za ślinę! Widzowie, teraz zagramy w kamień, papier, nożyce!
Dziękuję za donata! Zagramy w kamień papier nożyce, a osoba, która przegra, zaczyna. Raz, dwa, trzy.
Are you serious right now, bro? Are you serious right now?
Gracie ze sobą.
Yo, siemanko! Dzisiaj oceniamy domy! Co to jest za dom? Co to jest za dom? Dobra, wchodzę w ten film, co to jest za dom? Tobiasz wstawił film, że nowy dom kupuje. Yo, to jest dom na złote 44? Nie, nie. Ile on dał, widzowie? Ile on dał za dom? Ile on zarabia z tego YouTube'a? Ile dał? Ile dał? Tyle milionów za ten dom, co on ma z tego Minecrafta? Dobra, tak właśnie każe, jak gówno wygląda. Nie no, fuj, tak tu śmierdzi. Dobra.
Domin, mało czasu masz, mało czasu, następne zadanie, lecisz.
Siema mordeczko, siema mordeczko. Ty jesteś ten drillowiec? Jesteś drillowcem? Nie? Co za buty są? Adidasy? A ile za nie dałeś? Ile za nie dałeś? Serio to są te? Ja stare stówy nawet nie dał. Co to jest w ogóle za spodnie?
Ale ten chłop to wygląda, stary, jakby miał dzwonić po posiłki zaraz.
No pytam się, stary, co za spodnie są? No właśnie wygląda, stary, jak drillowiec, ale taki trochę podrabiany, ty. No stary, drillowca podrabiasz. Nie no, nie mogę się, stary.
<laughs> Dalej za nim idzie cały czas, ocenia ten outfit.
No oceniam cię, tak, tak mi wpadłeś w oko. Ale stary, nie pasuje to w ogóle, ja bym tu zmienił tę stylówkę całą. No ten czarny nie pasuje, stary.
Nie.
<laughs> Ale wyszło! <laughs> Dobra, idę śpiewać koncert, idę na koncert, dobra, muszę się przygotować na koncert, dobra. Widzowie, zaraz wychodzę na koncert, dobra, trzymajcie kciuki, kupujcie bilety na koncert, dobra, idę na koncert. Jezu, co się dzieje, yo!
On chyba zrobi koncert, stary.
Chłop normalnie siadł.
Nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem.
Dobra, git. Git, stary, zajebisty ten fotel w ogóle wyszedł.
Zajebisty koncert.
Ej, co to leci? Co, dobra, dobra, co to leci? Ej, co to leci w ogóle? Teraz będę muzę oceniał, ty. Co to jakiś losowy wykonawca leci? Ej, dobra, ale fajny beat, fajny beat.
Okej, teraz ocenianie teraz numeru jest, ocenianie numeru.
Dobra, nie no, taki beat nawet się nie rozkręcił, ty. Co to jest, podróba trapu? Nie no, modelki, co wy zrobiłyście? Jezu, modelki, jakie industry planty, no nie mogę, to kolejny podróbka jakaś, Jezus Maria. Albo nie, czekaj, fajnie, fajnie. Wchodzi trochę buja. No i znowu gówno, co to jest? Ej, nie, czekaj, cofnąć muszę, jeszcze raz.
Multi fajnie, ale już koniec czasu. Masz 4 zadania zaliczone od nas.
Mam cztery, mam cztery.
Jeszcze będzie war, jeszcze będzie war, jeszcze będzie war. Pora na Mistera Grzybola! Idziemy po kawę. Muszę podziękować za kawę! Podziękować za kawę! Jakaś dobra kawa.
Jaka z mlekiem czarna.
Pani wybiera, jak najlepsza. Może być z mlekiem. Mała kawa z mlekiem. Mogę zapłacić kartą? Płacę kartą. Dziękuję za kawę.
Dziękuję za kawę. Dziękuję za kawę. Dziękuję za kawę. Dajcie donata, to zrobię wyzwanie. Dajcie donata, to zrobię wyzwanie. Dajcie donata, to zrobię wyzwanie. Proszę, daj donata. Daj donata, zrobię.
Wypindalaj.
Dzięki za donata.
Frajerko.
Jakie masz dla mnie wyzwanie?
Słuchaj mnie, panie Grzybol. Musisz wejść do restauracji i wszystkich pozdrowić 3 razy.
Zrobię to, dzięki za donata. Dzień dobry, chciałem tylko powiedzieć pozdrawiam, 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 do widzenia.
Już wyszedł. Ej, co tak szybko, stary?
Ale zestał gaci chyba.
Zrobiłeś to w ogóle?
Powiedziałem pozdrawiam, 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 do widzenia.
Dobra, chodź stąd, chodź już stąd.
Teraz idę po róże, idę po róże. Idę po róże. Dziękuję za róże, dziękuję za róże. Hej, przepraszam, mam dla ciebie różę. Mam dla ciebie różę.
O, poszła se, poszła se.
Dostałem kosza.
Ominęła go.
Trzy razy sztuka.
Ej, poszedł.
Daś mi rejecta, miałem do ciebie różę. Odrzuciła moją różę. Nie chciała mojej róży. A tak ładnie pachnie.
Dobra, k***a, jedziemy z IShowSpeedem teraz. Więc szukamy pierwszych osób.
Nie no,
Ale trudne zadanie ogólnie, to jest trudne zadanie.
Nie, to jest łatwe. No, idziesz i
Walisz, kopiesz,
kurwa. To jest trudne. Dobra, to jest dla mnie za mocne. Nie zrobię tego, to jest dla mnie za mocne.
Masz 0 punktów, także raczej mam szansę jeszcze cię przegonić, ale starałeś się.
Nie wiem, jakoś mentalnie mnie to rozwaliło.
Patrz, co ja zaraz Patrz, co stary ja zaraz zrobię, co nie?
Dobra, mental zawiódł, ale lecimy dalej. Teraz Isho i JellyFruit.
Dobra, wjeżdżam w to.
Jedliście kiedyś kostkę do zmywarki? Kostka do zmywarki, chcecie spróbować? Zajebista! Dobre! Spróbujcie! Chcecie? Ale zobacz, ładne kolory ma.
Ale no serio, w sensie on zaraz zostanie po pysku za to, ktoś go walnie za to.
Wypindalaj, frajerko, stąd!
Co jest?
Dzień dobry. Czy wie pani, kim ja jestem?
Nie, jestem JellyFruit z akcentem. Dlaczego pani o tym nie wie? Ja jestem sławny! Jestem popularny! Wie pani co? Jest mi smutno! <laughs> Ona mnie nie znała! A ja jestem popularny!
Jak on daje radę to robić, powiedz mi?
Widzowie, jak wam się podoba mój makijaż? Zrobiłem sobie takie brwi. Dlaczego piszesz, że ci się nie podoba? Wypindalaj stąd! Ładny makijaż. I kokardeczkę sobie taką kupiłem. <laughs> Ładna kokardeczka.
Nie no, to akurat plus, na przykład, że gadać do telefonu spoko, ale do ludzi no...
Masz babcia za nim.
Sama się wal. Krzywy ryj mam, ty krzywą dupę masz jak straż. Wypindalaj.
Szanuję, w sensie jest cringe'owy, ale mocny.
Jeszcze jest cringe'em, ale sobie radzi.
dobrze
Jak wam się podoba, widzowie? Ładny jestem, co? <laughs> Skolimusiowi na pewno się spodoba. Uwaga, laleczka Chucky jest za panią. Aaaa! Pan jest podobny do Bartka Kubickiego.
Bartka Kubickiego, nie znam.
To mój crush jest. Bardzo pan podobny, ładne oczy pan ma.
Bardzo mi miło.
Znaczy, gada, że jest podobny do Skolima, tylko...
Można numer poprosić? Numer telefonu! Znowu mnie olał! Ale ich zrobiłem! <laughs> 5 na 5.
Jeszcze gratulujemy, piąteczka nabita, no i zwycięstwo w odcinku. I został nam prezes z lasu.
Leciutko, leciutko.
Nie no, Jelly Fruitowi nie dam.
Dobra, nie dawaj, ale został nam prezes z lasu, także Tomek, dawaj.
Jaki prezes, nie?
Proszę pani, bo ja szukam robola do roboty. Osoby, która by mogła pracować cały dzień, od rana do nocy. No za opłatą wiadomo, tam jakiś chleb i woda.
Ja mam pracę na etacie, szuka pan tam gdzieś.
Aha, ale nie, czy pani kogoś zna? Aha, dobrze, dobrze, to dziękuję bardzo.
Podjechał. Ja bym wszedł do Bolta i kółko.
Ej, Tomek!
Bolt!
To się nagrało! Ja nie mogę, co to jest?
Dzień dobry, zawiezie mnie pan? Kurczę, do jakiejś dobrej restauracji blisko. Zawieź mnie do dobrej restauracji. Zawieź mnie do dobrej restauracji gdzieś blisko tutaj. No nie wiem, gdzieś tutaj, ja nie jestem z Warszawy, w ogóle się nie znam.
Ale do jakiego?
Jakiejś dobrej, kurczę, blisko. Takiej, żebym niedaleko do galerii elektrowni miał. Tu blisko, tam jest ta galeria, elektrownia, coś takiego.
To tam są restauracje.
No to tam. Kurczę, zawieziesz mnie, zawieź. A, dobra, dzięki.
A ja już myślałem, że wsiada, stary.
A czemu wy nie w pracy? Czemu sobie tutaj spacerujecie po mieście? Co robicie? Słucham? A spacerujecie sobie? A czemu nie pracujecie na przykład?
Aha, bo słuchajcie, ja szukam roboli, nie? Do roboty, na taśmę, bardzo fajna robota. A, spoko. Dzień dobry. Ja mam takie pytanko do pani. Tak. Bo z zakładu pociekali, z taśmy. Chodzę ich szukam, biegam po tej Warszawie. No po prostu nie wierzę w to. Było ich piątka, jeden zgubił buta po drodze. Oni wszyscy tak ubrani, tak dosyć tak biednie na czarno, nie? Nie wiem, może widziała pani jakąś grupkę ludzi, takich pięciu roboli tu biegało gdzieś, gdzie nie uciekali, nie widziała pani? Dobra, to dziękuję bardzo, miłego dnia. Szukałem ciebie, z taśmy uciekłeś ten, pracowniczej. Od prezesa.
Co ty gadasz, stary?
Czemu uciekłeś z taśmy? Czemu nie jesteś w robocie? Jeszcze cały dzień ci został.
<laughs> Jaki uśmiechnięty, dobrze. Pozytywnie.
A wy chłopaki, czemu mi z taśmy uciekliście z roboty? Czemu mi uciekliście z taśmy z roboty? Czemu na taśmie nie robicie? Jest robota do zrobienia, chłopaki.
Ej, a kiedy jakieś żarcie? Zjemy coś kiedyś?
Jakie żarcie?
No, ale głodny jestem, stary.
Przecież jadłeś już rano. Ale mnie to nie interesuje, ty masz pracować, ty masz cały wieczór mnie nagrywać.
No ale ja pracuję dzisiaj cały dzień.
Miałeś łyżkę ryżu, najadłeś się, teraz pracuj. Jeszcze została ci praca do 6 na taśmie, dopiero później będziemy rozmawiać, człowieku.
Dobra, po weryfikacji 3 punkty dla Tomka.
3,5, 3,5 może, co?
Dobra.
Nie, i ma 3,5 za taksi, stary.
No to już
Żółwik, Sigma na 10.
Grzesiu nie wykonał dzisiaj ani jednego zadania, dlatego wymyśliliśmy dla niego karę, którą musi wykonać.
Siemanko ziomeczki, jak wiecie, no jestem rudy i sprawa wygląda tak, że na dole też jestem rudy, dużo osób o to pytało, to jest jeden z moich kompleksów, więc wpadłem na taki pomysł, żeby wymyślić maszynkę do golenia łoniaków. No i ogólnie szukam osoby, która mogłaby być testerem. Jest nowe stanowisko w mojej firmie, linka wam podeślę tutaj, także wysyłajcie zgłoszenia i no efekty są zajebiste, co mogę wam powiedzieć.
Sztos, dobra, koniec, idziemy.